Śmieci. Tu jest skyr, proszę pana. To jedzenie to się nadaje, proszę pana, może pan by chciał te zlewki jeść. Ten pies ma żebra na wierzchu. On niedobrze wygląda, proszę pana, te zwierzę.
Proszę pana, no on nie jest chudy.
No niech pan zobaczy, proszę pana, jaki nie jest chudy, jak wystają mu, proszę pana, kości żeber. Proszę, no według mnie ten pies nie jest w dobrej kondycji.
Jest, naprawdę jest bardzo dobry.
Kiedy pan ostatni raz sprzątał u tego psa?
Miesiąc temu.
Mhm. A do toalety, do toalety pan też chodzi i spuszcza wodę raz w miesiącu?
Naprawdę, no naprawdę.
No proszę pana, no ludzie, no.
Hmm. No to ja zaraz to wysprzątam, no
No gdzie?
Gary, gary, proszę pana.
ale ten pies naprawdę nie ma, ten pies naprawdę nie ma, nie ma źle.
No proszę pana, to nie są luksusy. Jak to, jak to są dobre warunki, to proszę wejść do tej budy się tutaj położyć, proszę pana. No to karma jest, dlaczego takim syfem pies jest nakarmiony?
Wie pan co?
No właśnie nie wiem, dlatego się pytam.
No jeżeli ktoś przyniósł y, y, i wrzucił mu, no to, no to ja nie będę, no ale,
Proszę pana, mi nie przynoszą, mi nie przynoszą, ja mam dziesięć psów, mi nie przynoszą ludzie.
no, ja, no, roz, no dobrze, no, no, no ale no to, no ale jak on to, on to ogólnie je, tak, no to
Wie pan? Pies stąd przede wszystkim w ogóle nie wychodzi, to jest raz.
wychodź.
Nie wychodzi, bo jakby wychodził, to by nie srał, proszę państwa, u siebie tam, gdzie, tam, gdzie mieszka.
Wie pan co,
O czym mowa, proszę pana?
wie pan co, on wychodzi.
Ale ma piłeczkę, żeby się pobawić, proszę.
Szczotkę ma, żeby sobie sam mógł posprzątać.
No.